Witam, witam <clears throat> serdecznie. Wracamy do końcówek pionkowych. Tu trzeba przeciągnąć. O, musi bić. I stajemy vis-a-vis. On two, on two, on two, on two. I już go nie puścimy. I on musi tak zagrać, żeby mieć pionka z boku. A jak będzie miał pionka z boku, to już nie wygra. Więc natomiast inne posunięcia tu w pozycji początkowej przegrywają, bo o, teraz już pchnięcie nie pomaga, bo bije królem i na otakę matakę. A jak podejdziemy królem, no to nas wygoni z tej pozycji wzajemnego cugzwangu. Dziękuję za uwagę.